Mamy tych chłopów znowu w lobby to...
Krzysztof, zajrzyj się jakoś inaczej oblek.
Kurde, zapomniałem zmienić, no.
No ja sobie zmienia tam to jest tak. Ja tak miałem, to kliknąłem tego chłopa, co akurat miałem go. I mi się poprawiło. Potem zmieniłem. Jest ktoś?
O, tu jest. Kurwa mać.
Ała. Wchodzą oknem, oknem wchodzą. Już, już tu są.
Dwóch na górze leży.
Nie ma amunicji.
A oknem jest. Jeszcze jeden chyba jest tam.
Mam, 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 mam. Tylko nie wiem, jak teraz jest z tym, z telefonem.
Idą, idą.
Mam. O, bot chyba.
Są tu, są. Dobra, ja skanuję.
Dobra. To babcia.
U mnie, u mnie, u mnie.
Leży Michał.
Kurwa.
Granatem dostał. Idę do chłopców.
Ja też.
Dobra, kasa pod sklepem.
O kurwa, dwóch.
Idę, idę, idę.
Pomóżcie.
Dobra.
Kurwa, ja nie zeskanowałem oka. Bajka, nie?
No jest.
Ej, dosz, ej, ej, doszli jest.
Nalot dałem na babcię.
Tu, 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 dawajcie go, dawajcie go. Bez kewów jest.
Ej. Tomek, Tomek, babcie za...
Tomcio, Tomcio, tam chłop biega, a ty nożem machasz. Kurwa.
Mam go.
Nie wiem.
To jest święty spokój, Michał.
Leży tu trzech.
A, z tyłu. Bo myślałem, że mam ten do strzelania.
Pa, Panek, pomoże ktoś, czy może podać?
Nie mogę, nie mogę, bo tu tak poszło. Nie mogę.
Lecę.
Na dachu gdzieś.
Dobra. Dziękuję.
Na dachu, na dachu.
Ja, on jest na, on jest na piętrze.
Ale na dachu był dobity drugi. Bez kewa.
Ej, tu jest, tu jest. Na hita dostał. Kurde no.
Kurwa, jeszcze nie wziąłem dropa.
I? Co się dzieje tam?
Kurwa, jeszcze dropa nie wziąłem, ja pierdolę.
Dawaj, bo tam dwójka jest.
Dobra, leży, leży.
Tu, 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 kurwa, przez okno kolejny. No co jest grane, chłopy?
Ja pier...
Jest na pierwsze gościu.
Szczerze, to ja bym wziął tego, ten zrzut, a chuja.
Na dachu leży.
Kurwa mać, no nie mogę, no. Ja lecę na namioty.
Ja.
Jak przeżyjecie, kurwa.
Ja wycofałem na prison, Tomek.
Ja na namioty lecę, kurwa, po zrzut.
Nie, tu nic nie ma.
I idę na prison zaraz.
Ja wycofałem prison.
Ja biegnę, ale od, od zbiornika.
Kurwa, kogoś tu słyszę.
Dobra.
Ja jestem, Tomek, u ciebie już tu.
Ja u Michała.
Ja z Tomkiem tu, pod baniakiem.
Idzie ktoś?
Leży gościu.
Do pobespa.
Chodź, Krzysiu.
No.
Na baniaku jest gdzieś. Świeci kropka. Baniak Tomek. Dobra, jest. B S P, B S P poszło.
Lecę jeszcze, Michał. Le...
Idziemy do chłopaków.
Chodź, chodźcie.
U, u nas spokój. Tylko boty, nie?
No. No ja nie wiem, kurwa.
Powalony Niczwin tu przy tym. Przy wodzie tam.
A, to, a tam są y, same boty.
Ja idę do chłopców. Ja, ja, ja przy tunelu jestem. Ja widzę, widzę, idę do chłopaków.
Ach, kurde. Ktoś tu jest.
Ej, ktoś, ktoś snajpi.
No wiem, z prizona.
B S P spaliłem panu.
O, z prizona, z prizona.
Ała, tak, zniknął to.
Mówiłem.
Mm.
O. Kaseta poszła.
Kurwa, ten pijany mistrz.
Dzięki K B S W.
Jak tam na tym prizonie? Dalej świeci.
Nie wiem.
Dałem nalot na tunel.
Co to jest za atak? Atak?
Leży tutaj.
Precyzję mam jak co?
Ja kasetę.
No.
Ja też kasetę.
Są na prizonie tam na pierwszej klatce, na pierwszej klatce na prizonie.
Kurwa, nie mam jednego kewa, ty.
A, a, a może ten, czemu rzucam?
Powietrze za nami.
Ta, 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 ta.
Idziemy?
Tak.
Idziemy.
Tunel czysty jak coś, ale nie wiem.
Tu, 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 tu.
Uważajcie, żeby nam z dachu nie. Z prisona nam.
Na lewej. Dajdę cały czas do lewej.
Dobra, dobra, idziemy, idziemy.
Chodźcie, chodźcie.
Na Deacon.
No, ale został jeden gościu tam dalej.
No tu.
Pan Krupko.
Co ja zrobimy?
Ja mam skrzynkę zamo jak coś.
Ja mam kewy jeszcze. Jak coś. Idźmy do lewej tu na lądowisko. Musimy, bo strefa tu szuka.
Nie mamy już.
Ej, przed nami, przed nami.
Tak, nie sprzedałem, no.
No to
Kurwa, weźcie B S, B S P kupcie, zobaczmy, gdzie jest reszta.
Nie mam właśnie, nie mam właśnie.
Yy, dobra, idę kupić.
O kurwa, no już, już dobra, już wiem, nie bez, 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 bez tego wiem. Na prizonie.
Ale jak on...
Dobra, nalot, nalot, nalot
Z dachu?
Nie wiem.
dałem na prison.
Ej, dajcie bezpa, dajcie bezpa, tu sześć koła leży, dawajcie bezpa.
Powalony. Powalony na dachu.
Ja.
Kup ty.
Powalony na dachu.
No jak ja nie mam hajsu, brakuje trzydzieści dolarów.
Aha, kurwa.
Masz, rzuciłem kasę.
Palę B S P.
Uwaga!
Prison jest. Nalot dałem.
Posz, poszło B S P.
Muszą zejść zaraz. Chyba że na sklep poszli.
Jest, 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 jest. O, tu jest.
Ej, na, na faktory przed nami są. Ej, self, self, selfa macie tu. B S P spaliłem.
Bez kewa jest tutaj. Przy lince jest.
Leży, brawo Michał.
Zeskoczył, zeskoczył jeden.
Idzie, idzie Michał.
Ale jest więcej.
Ja wiem, muszę przeładować.
Jest, jest, jest leży. Plecy biją, plecy biją, plecy biją. Harbor. Na harborze na dachu jest.
Jeden rozjebany.
Ej, dwóch gości nam zostało, panowie.
Pilnujcie sklepu, sklepu pilnujcie.
Jest, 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 na piętrze są. Mam obydwu.
A. W końcu ty.
Ja tu od tyłu, kurwa.
No ty stej, a ja stej tutaj. Ja tego mam
No.
Tamtego to, to łeb dostawał na twarz. Ale on był powalony. <laughs> Zajebiste. Dobra, pany, ja chyba muszę iść, że tak powiem.
Ja...
Ja jeszcze mogę.
Ja muszę jechać po córkę, tak nie mogę.
Ja też zmykam.
No.
Do jutra, panowie.
Jak, jak coś to będę, no hej, hej.
No, hejo.
Krzysiowi też dawaj.
Za późno, bo ja już wyszedłem.
Dobra, to ja wyjdę i dołączę do mnie to. To dołącz do mnie i daj mi tak pięć minut. I jestem.
Yy, Okej. Jak będziesz, to pójść. To będę widział, nie?
Dobra, spoko. Dobra, to dołącz do mnie, nie?
Mamy ten. Dobra. Czekaj, bo pół godziny wychodzi.